Siema, ja oczywiście jestem Cheda. Dzisiaj mam dla was dwadzieścia ciekawostek o Juice WRLDzie. To co, lecimy. Juice WRLD tak naprawdę ma na imię Jarad Anthony Higgins. Urodził się drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Chicago. Zmarł ósmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku również w Chicago. W Chicago. Juice WRLD znany był z pi-, z tych piosenek All Girls Are The Same, Lucid Dreams, Bandit, Legends, przy czym ta ostatnia została wypuszczona po jego śmierci. Przyczyną śmierci przedawkowanie leków przeciwbólowych. Miał dwadzieścia jeden lat. W samolocie Juice WRLDa znaleziono aż trzydzieści dwa kilogramy marihuany. Wyleciał z high school. Juice WRLD podpisał kontrakt z wytwórnią Interscope na ponad trzy miliony dolarów. Juice nagrywał pod nazwą Juice the Kid. Juice był też dobry w free-, freestylu. Juice WRLD potrafił grać na gitarze. Jego nazwę wziął z filmu Tupaka. Juice WRLD nosił krótkie dredy. Juice przez jakiś czas pracował w fabryce, ale został zwolniony. Ludzie porównują go do Post Malona. Raper Ra wychowywała samotna matka i brat. Juice został pozwany na piętnaście milionów dolarów. Dysk Google Juice'a został zhakowany, przez co wyciekły jego nieopublikowane piosenki. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Sorry, że wyszedł taki krótki, ale no. Piszcie, o kim chcielibyście następny odcinek i ile tych faktów byście chcieli. Jeszcze w kolejce jest XXXTentacion. No, dzięki za oglądanie. Na